Czy zaczynaliście kiedyś trening późno o takiej godzinie jak ja teraz? Niektórym się zdarzyło, ale ponieważ dzień bez treningu to dzień stracony, to trzeba jeszcze zrobić trening, a przy okazji chcę zacząć od tego, że odpakuję paczkę, która przyszła. Nową paczkę, bo jest coś dla dziewczyn. No i dla mnie też oczywiście, też jest coś. Zostańcie na filmie. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na tym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę i zaczynamy. Mam paczkę. Paczkę trzeba oczywiście otworzyć i zawsze nagrywam otwarcie, żeby sprawdzić, czy wszystko jest i mieć dowód na to, czy wszystko było w środku. W środku powinny być trzy rzeczy. Mam takie gryfy, takie małe sztangielki, natomiast te są jeszcze mniejsze i jestem ciekawy w ogóle, ile one ważą w komplecie razem z zakrętkami i bez. Są fi 25, ja mam fi 28, no i na moją rękę te fi 28 są cacy, natomiast na rękę dziewczyn nie. W związku z tym kupiłem mniejsze. I jeszcze druga sprawa, mam dłuższe, jakieś 48 cm i tamtym Oliwka ćwiczyła. No wiecie co, to tak średnio wychodziło. Porównajmy grubość tego versus grubość tego. Tym zaraz będę ćwiczył bicepsy. I to jest delikatniejsze i mniejsze i akurat będzie pasowało dla dziewczyn. Do tego oczywiście są do nakręcania. Jeszcze jakieś uszczelki są, gumki dodatkowe. I teraz zobaczymy, co tu jest, bo jeszcze przede wszystkim nie pokazałem Wam głównego zakupu. Podejrzewam, że ten element jest w to miejsce do wciśnięcia. Tylko pytanie, czy do tych sztangielek, czy do ostatniego elementu. O. Trzecia. O, już widzę czwartą. Czyli te elementy są do tych małych sztangielek. No i sobie kupiłem gryf mocno łamany. Po co? Żeby urozmaicić ćwiczenia. Znalazłem parę ćwiczeń, do których on jest przydatny. Mam lekko łamany, mam prosty i mam teraz 120 mocno łamany. Średnio pasuje do tego, ale on jest do tego kupiony. Będę tricepsy na nim ćwiczył. Zastanawiam się, ile to waży. Pójdę do sklepu jutro i zważę. Powinni mi zważyć na wadze, ile kilogramów to waży, żeby wiedzieć, co brać pod uwagę w obliczeniach. Tak notabene ja notuję swoje treningi. Notuję je w ten sposób, że piszę wagę, piszę ilość powtórzeń, piszę ilość serii i komputer notuje mi to wszystko i pokazuje na bieżąco w czasie rzeczywistym, ile właśnie zrobiłem i ile na przykład mam do rekordu, w jakim stanie, przy jakiej kondycji jestem. Teraz wszyscy mówią o tym, że należy notować i badać swój progres. Ja robiłem to już w 2007 roku na siłowni i wszyscy się ze mnie śmiali wtedy, że jestem idiota i notuję. A jedyne, co zrobiłem, to moje notatki poszły do przodu i są komputerowe. Tyle się posłuchałem.
I ostatnio bardzo dużo słuchałem na temat tego, że motywacja nie istnieje. Słuchajcie, jeżeli brakuje mi 10% mojego treningu do tego, żeby pobić rekord, to te kurde cyferki mnie motywują. Chyba młode pokolenie nie do końca wie, na czym polega motywacja i jak tą motywację zastosować. Dlatego mówisz, że motywacja nie funkcjonuje, motywacja nie działa. Motywacja to jest motyw do akcji. I jeżeli jest motyw do akcji, to wyznacza się cel, pojawia się coś takiego jak dopamina. Dopamina, która dodaje poweru do tego, żeby ćwiczyć, do tego, żeby coś zrobić, w ogóle coś zrobić. Już wiele razy w życiu zobaczyłem, że miałem power i zapał, bo ktoś powiedział dobre słowo i ruszyłem do przodu. Z treningami też tak było. Ktoś powiedział: Mariusz, widać, że ćwiczysz. I co zrobiłem? I zacząłem jeszcze więcej ćwiczyć. I niektórzy twierdzą, że motywacja nie istnieje, motywacja nie działa. Okej, trochę o sprzęcie, o tym, że kupiłem coś dla dziewczyn, kupiłem coś dla siebie i o motywacji. I być może warto byłoby zrobić taką serię, pomyśleć o motywowaniu. A teraz zważymy jeszcze te gadżety, ile one ważą. Zważone. Powiem Wam, różnica między jednym a drugim zestawem jest o 1 gram. Same nadkrętki ważą trochę ponad 300 gram, a jeden czy drugi zestaw waży 1576 i 1575 gram, czyli około 1,5 kg, no prawie 1600, więc jest to o wiele lżejsze. Zresztą wszystkie wagi tutaj lecą obok, więc możecie sobie sami zobaczyć, jak to mniej więcej się kształtuje. 1 gram rozbieżności między jednym a drugim zestawem. 3 gramy różnicy jest pomiędzy jedną taką sztangielką a drugą. Ale za to jeden z tych, który akurat mi dopasował, jest od wszystkich innych o 2 gramy bodajże cięższy. Także po zestawieniu nie da się tak zrobić, żeby było idealnie równo, ale ten 1 gram nie jest to istotne. Dziewczyny dadzą sobie radę. Ok, będę kończył. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. To tylko jeden klik. I do zobaczenia w następnym filmie. A przy okazji na końcu chciałem Wam polecić inne filmy związane z siłownią. Tutaj jest pierwszy krok, od czego zaczynałem siłownię. Tutaj jest film o zestawie, na którym w tym momencie siedzę. Nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej! A może ja dzisiaj wypróbuję przy treningu?